Witam, You two Uber ponownie. E, Dzisiaj taki szorcik, przypominajka e, z informacją. E, Przypominajka na temat e, tak zwanych service dog i guide dogs tutaj mm, dla privatehire w U K. E, Dla tych, co nie wiedzą, no musimy je, takie, takie psiury e, brać ze sobą. Ja osobiście nie mam nic do psów, mam sam dwa i, i spotykam się z wieloma osobami. Jedna z takich jest m, praktycznie jedną z moich takich e, stałych klientek, które e, ona jest e, częściowo niewidoma i ma labradora. I w, ostatnio, wczoraj albo przedwczoraj się z nią widziałem e, i powiedziała mi, że ma dwie sprawy w sądzie przeciwko kierowcom Ubera w Newcastle, bo nie chcieli jej wziąć. Odmówili e, wzięcia jej razem z psem. E, Kto wie, to wie, kto jeździ, że to jest nasz obowiązek i prawnie jest to uregulowane. Nie można sobie powiedzieć po prostu: nie, nie biorę, bo ty masz psa, a ja nie lubię psów. Nie, po prostu musisz wziąć psa. Z osobami niewidomymi, niewidomymi y, które się, y, które chodzą z takimi labradorami albo z golden retrieverami, retriever, retriever, chyba tak. No dobra, wiadomo, o co chodzi. E, Z tymi psami nie ma problemu, bo to wiadomo jest e, obroża, znaczy obroża jest taki y, cały ten zielony, taki jaskrowy, e, ten psa cały strój i to wiadomo, że to jest e, guide dog. Ale są też psy, które są service dogs. Na przykład ja spotkałem się z dwoma przypadkami. Jednym dzisiaj i jednym dosyć jakiś czas temu. Gościu wsiadł mi do auta z dwoma e, psami, miał dwa chihuahua. I powiedziałem mu, że ja nie mam problemu z psami, że wchodzi, tylko że najlepiej by było, jakby z- zamówił sobie Uber Pet albo e, normalnie powiedział kierowcy, że jest psem. Wtedy uniknie wszelkich takich problemów związanych z tym, że kierowca będzie coś tam miał przeciwko. A mówi, że to są service dogs. Pokazał mi normalnie plakietkę i wytłumaczył mi, bo ja zacząłem z nim rozmawiać i on mi wytłumaczył, że te psy, te chihuahua pomagają mu rozpoznać ep- epilepsję, bo jest epileptykiem i po prostu te psy nie szczekają, tak są wytrenowane, że nie szczekają, a po prostu zaczynają szczekać, kiedy nadchodzi atak. Wtedy on wie, że będzie miał zaraz atak, mo- może sobie gdzieś usiąść w- na, na łóżku czy gdzieś, żeby sobie krzywdy nie zrobił, jak upadnie. I to są psy y, szczególnie trenowane. Dzisiaj także spotkałem y, gdzie- kobietę z psem y, Shih Tzu. I to także też mi pokazała y, plakietkę i to jest pies, bo ona ma jakąś, jakieś tam schorzenia neurologiczne, y, depresję i coś takiego i ten pies po prostu wyczuwa, kiedy nadchodzi jej atak paniki i ona też może sobie wziąć wtedy, usiąść czy tam zażyć jakieś leki. Także miejcie na uwagę to, że różne psy mogą być e, psami serwisowymi.